E, jesteśmy w palmiarni w Wałbrzychu. Odkąd e, w ręce swoje wziął palmiarnię nowy właściciel, niejaki Grek z Rumunii, palmiarnia zmieniła swoje oblicze. Założono tu wielki strumień z wodospadami, z kaskadami, las deszczowy. Do wody tutaj użyto pomp napędzanych wiatrem z Holandii, sprowadzono specjalnie. Zatrudniono też hostessy. E, tutaj podają kawę. Poproszę jedną kawę. Hostessa udaje, bo ona jeszcze nie rozumie po polsku. E, jest prosto z Indonezji przywieziona. Tam takie drzewo sprowadzono z Mościska. No. A, dźwigiem je sadzono. Tutaj. No i można powiedzieć, że no, Grek jak Grek dał radę.